No, dzień dobry ludziska, witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic. I tylko włączę sobie stoper, żeby mieć tutaj ogląd na czas nagrywania. Świetnie. I cóż, polecimy, tak, udało mi się wybić wreszcie tych niemilców tutaj. I polecimy sobie do obozu na bagnie. Ponieważ zobaczymy, czy możemy znaleźć tam tego Lestera. Diego nam poprosił nas o przekazanie informacji znalezienia Lestera. Świetnie. Dobra, to możesz schować. I tak, tutaj chyba nic ciekawego nie ma. Tylko jak to teraz rozpoznać Lestera, skoro oni wszyscy wyglądają tak samo? W takim razie udamy się tutaj do wejścia. Może przy kwestii szczęścia będziemy mieć. Spotkamy Lestera.
Nikim nie można polegać.
Gdzieś tutaj w okolicy. No, tak mi się wydaje, przynajmniej mam nadzieję, bo jak nie, to nie mam pojęcia, gdzie mam go szukać niby. Balny nip. Wow. No to dobra, nie mam pojęcia, gdzie mam poszukać. W takim razie tepniemy się od razu do magów wody. To będziemy mieć pod piątką, cudownie. Teleport do magów wody. No i powiemy im niemiłą informację. O, cześć, Gorn. Ciebie właśnie szukałem.
Cieszę się, że wróciłeś. Stało się coś strasznego.
Niech zgadnę, wolna kopalnia została zaatakowana przez strażników ze starego obozu, którzy niespodziewanie wyrośli jak spod ziemi.
Zaraz. Jak? Ależ oczywiście, dowiedziałeś się o tym w starym obozie. Gorn zjawił się tutaj tuż przed tobą.
Nie. Wróżka chrzestna.
Co mogło skłonić Gomeza do podjęcia tak drastycznych działań? Przecież musiał zdawać sobie sprawę, że ten napad stanowi wypowiedzenie wojny.
No, stara kopalnia się zawaliła.
Stara kopalnia została zalana przez podziemną rzekę.
Zalana? Naturalnie. Teraz zaczynam rozumieć. Gomez został przyparty do muru. Jest teraz jeszcze groźniejszy niż kiedyś. Nie ma nic do stracenia, więc stał się całkowicie nieobliczalny.
No, coś w tym jest. Gomez wymordował też wszystkich magów ognia.
Gomez wymordował wszystkich magów ognia.
Wymordował? Na Beliara. Czemu miałby zrobić coś takiego?
Magowie sprzeciwili się atakowi na wolną kopalnię, a tym samym stanęli Gomezowi na drodze.
Zatem jesteśmy zgubieni. Bez pomocy pozostałych sześciu magów nie uda się nam zapanować nad energią wyzwoloną podczas detonacji kopca. Mimo wszystko dziękuję ci za dostarczenie tych przykrych wieści. Wróg już nas nie zaskoczy.
Kiedy wysyłałeś mnie po magów, wspomniałeś o jeszcze jednym.
Kiedy wysyłałeś mnie do magów ognia, wspomniałeś coś o jeszcze jednym.
Cóż, miałem nadzieję, że obejdziemy się bez jego pomocy, ale w świetle ostatnich wydarzeń...
O kim mówisz?
No dobrze, już dobrze. Wiele lat temu...
Wolałbym wersję skróconą, jeśli łaska.
Bądź cierpliwy.
Czyli bez dinozaurów.
Cóż, kiedy tworzyliśmy magiczną barierę, nadzorował nas jeszcze jeden, 13. mag.
13. mag? Według legendy miało was być tylko 12.
Niewielu z żyjących pamięta dokładnie wydarzenia tamtych dni, a my, magowie, woleliśmy nie odświeżać im niepotrzebnie pamięci. Ten 13. mag był naszym przywódcą. Oczywiście działo się to jeszcze przed podziałem na kręgi wody i ognia. Tuż po założeniu starego obozu, a wtedy był to jeszcze jedyny obóz w kolonii, ów mag postanowił wieść życie samotnika.
W takim razie kim był ten 13. mag?
Jak ma na imię ten 13. mag?
Nazywał się Xardas. Dzisiaj już tylko garstka ludzi pamięta o jego istnieniu, ale ci, którzy go znali, nazywali go po prostu nekromantą.
Mroczna magia, trupy, nekrofilia. Nie chcę się w to pakować, wiesz? Dlaczego w takim razie opuścił stary obóz?
Dlaczego opuścił stary obóz?
Xardas chciał kontynuować swe badania nad przyzywaniem ożywieńców i istot z innych wymiarów. Nie tylko Gomez zaczął się tym niepokoić. Pozostali magowie również krzywo patrzyli na niego i jego plugawe badania.
I co się z nim stało?
W odróżnieniu od Gomeza Xardas nie był rzeźnikiem i wolał uniknąć otwartego konfliktu. Pewnego dnia opuścił obóz.
Wiesz może, gdzie go znajdę w takim razie?
Wiesz może, gdzie podziewa się teraz ten 13. mag?
Żyje w odosobnieniu, w swej wieży, gdzieś na terytoriach kontrolowanych przez orków. To chyba najdalej wysunięty na południe punkt całej kolonii.
W odosobnieniu. W takim razie będzie trzeba go tam poszukać. Spróbuję do niego dotrzeć.
Spróbuję dotrzeć do tego Xardasa i poproszę go o pomoc.
Tylko on jeden może nas teraz uratować. A gdyby nawet on nie wiedział, jak nas stąd wydostać, albo nie zechciał nam pomóc.
Będzie i zechce.
Jest jednak inny problem.
Jaki znowu problem?
Mianowicie?
Cóż, przez te wszystkie lata kilkakrotnie próbowaliśmy nawiązać z Xardasem jakiś kontakt, ale wygląda na to, że nie życzy sobie, żeby mu przeszkadzano.
Co chcesz przez to powiedzieć?
Żaden z wysłanych przez nas posłańców nie wrócił z jego wieży.
<laughs> To jest ten haczyk.
Musisz znaleźć jakiś sposób, aby przedrzeć się przez strażników Xardasa.
Widzę, że szykuje się nie lada wyprawa.
No tak jakby. Jak mogę w takim razie tam dostać?
Jak mogę przedostać się do Xardasa?
Niestety nie mam żadnego pomysłu. Radziłbym ci jednak rozejrzeć się trochę w naszej bibliotece. Może w którejś ze starych ksiąg odnajdziesz jakieś wskazówki co do mocnych i słabych stron istot przywołanych magicznie.
W takim razie pójdę rozejrzeć się trochę po bibliotece. Nie obawiaj się, niedługo wrócę.
Jeszcze zobaczymy jedno. Nefarius powiedział, że mogę już założyć szatę maga wody.
Nefarius powiedział, że mogę już założyć szatę maga wody.
Zatem witaj w naszej społeczności.
Czy to oznacza, że należę teraz do kręgu magów wody?
Jeszcze nie. Najpierw musisz złożyć śluby wody.
Może jednak nie.
Obyś wrócił cały i zdrowy.
Ja tu się tam magią parać nie będę. Jestem wojownikiem z czystej krwi kości. Gorn, co tu robisz?
Witaj!
No witaj. Spotkałem Diego i Miltena przed starym obozem.
Spotkałem Diego i Miltena przed starym obozem.
To dobra wiadomość.
Mają się spotkać z tobą i Lasterem w zwykłym miejscu.
Świetna! Hell yeah!
Dzięki. W dzisiejszych czasach nie ma nic cenniejszego niż kilku oddanych przyjaciół. Jesteś już prawie jednym z nas. Udowodniłeś, że można na tobie polegać.
Co zamierzasz dalej robić?
Co zamierzasz robić dalej?
Musimy zmienić całą naszą strategię obrony. To trochę potrwa. Dopóki Lee nie zdoła przeorganizować swoich oddziałów, dołączę do prowizorycznej straży Korda.
Przygotowujecie się do kontrataku?
Jeszcze nie, ale wkrótce na pewno to zrobimy. Gdybyś mnie kiedyś potrzebował, zacznij tutaj i idź w stronę kopalni. Będę tam stał na straży.
No okej, spoko. Udamy się teraz też do Wilka, bo wiem, że on będzie miał dla nas parę ciekawych rzeczy. Dodatkowo chciałbym... Coś ci znowu wybuchło.
Witaj.
Gdzie mogę znaleźć starodawcę? Nie, chciałbym znaleźć kupca, który by mógłby mi sprzedać parę zaklęć fajnych. Na przykład, może ty mi sprzedasz coś nowego? Pokaż mi, co masz do zaoferowania.
Pokaż mi, co masz do...
I przede wszystkim chciałbym sobie znaleźć parę zaklęć. Piorun kulisty, to by się przydało. Koszt ma krąg trzeci, no nie jesteśmy tam tajemniczeni. Bardziej by mnie interesowały zwoje z zaklęciami. No tutaj koniec. Świetnie. Czy tam ja miałem jakieś miksturki ciekawsze? Bonus do maksymalnej many, 10, wow, bierzemy. Oczywiście mamy teraz dużo many, fajnie. Troszkę ją sobie odnowimy, ale odnowimy ją w chacie, żeby już nie korzystać z tym. Ty się ciągle czymś podpalasz, baranie jeden. Z tym jeszcze nie gadałem.
Witaj.
No witaj, witaj. Do widzenia!
Przepuść mnie!
Zamknij się! Gdzie jest Kronos? Kronos miał różne ciekawe rzeczy do sprzedania. Mamy też troszkę wolnych punktów. To w takim razie pogadamy i z Kronos. A, myślałem, że masz ten toporek. Ale dobra, tamtego... No nie mogę mu zabrać toporka, bo to nie działa tak, jakbym chciał. Ua. Gdzie jest wilk? Kosa, nie. Kosa mnie nie interesuje. Wilku! Chodź tu! Wilk! Ja chcę nowy pancerz.
Chciałbym nauczyć się strzelać z łuku, handel. Jak mogę zdobyć futra albo skóry? Gdzie mogę kupić jakiś łuk? Kurde.
Gdzie mogę kupić jakiś łuk?
Trafiłeś pod właściwy adres. Mam tu dobry towar za bardzo przystępne ceny.
No to super, tylko nie interesuje mnie to. Kim jesteś?
Kim jesteś?
Jestem płatnerzem. Mówią na mnie wilk.
No spoko. Chciałbym... Potrzebuję lepszej zbroi właśnie.
Potrzebuję lepszej zbroi.
Teraz, kiedy jesteś jednym z nas, mogę ci jakąś sprzedać.
Ciężki pancerz, pancerz szkodnika. O nie, nie taki pancerz mi proszę cię, wilku. Ja chciałbym naprawdę jakiś dobry pancerz. Jak mogę zdobyć skóry?
Jak mogę zdobyć futra albo
Przy drodze do nowego obozu kręci się Radford i Drag.
Nie, to mnie nie interesuje. Najwidoczniej może jeszcze nie nadeszła ta pora, ale... Ktoś nam powinien powiedzieć, że on chce nas widzieć i mógłby dla nas zrobić zbroję z płytek pełzaczy.
Witaj.
Chciałbym zostać magiem, jestem teraz jednym z ludzi Laresa, bla bla bla, powiększy mocy magicznej, bla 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 bla, handel.
Poszukuję magicznych...
Tak. Magiczne księgi itd. Dokładnie to magiczne zwoje mnie teraz interesują. Co ty masz? Kula ognia. Koszt many max 5. Co? O matko, nie to chciałem zrobić. No, to też nie chciałem zrobić, znowu się kliknęło za dużo. Przemiana w krwopijca. Sopel lodu. Piorun kulisty, to weźmiemy może. Tak z 10. Światło, lodowa fala. Możemy też wziąć trochę. Jakie to drogie jest w pizdu. To może bez tego. Zdrowienie, ognisty pocisk, ognista kula. Więc tak, mamy już, tak, mamy ognistą kulę, lodową falę. Potrzebujemy jeszcze coś na pioruny. Coś tu był ten piorun. O właśnie, piorun kulisty, świetnie. Też z 10 potrzebuję. I cóż, telekiny. Zaraz musimy to kupić. Zobaczymy, czy mamy wystarczającą ilość bryłek, ale mamy broń. W takim razie może na handel wymienny z nim pójdziemy. Strzał nie potrzebuję. O, tak średnio ten handel wymienny wyszedł. Ochrona przed ogniem. To sprzedamy mu. Nie potrzebujemy tyle, tego aż tyle. O, przynajmniej mamy dość wystarczająco dużo bryłek, żeby kupić od niego te rzeczy. Szykuję się do starcia z golemami, które będą w okolicach właśnie wieży Xardasa. A że nie należą one do najprzyjemniejszych, to trzeba w ten sposób się zaopatrzyć leciutko w te rzeczy. Świetnie. Przyjmij.
Mogę przejść?
Możesz, możesz. Ciągle się mnie ktoś czepia. Pozostaje nam teraz, co mam za zadania? Xardas spotkanie. Sprawdźmy, czy wszyscy magowie zginęli. Sytuacja ma w kontroli. Diego kazał mi powiadomić Laresa i Gorna, że mają się spotkać z nim z Mildenem w tajemnicy. Chyba nie... Co jest napisane? Chyba nie robią tego pierwszy <laughs> raz. Tak jest! Gay party! <laughs> Szóste podejście. Nic, idziemy szukać Xardasa w takim razie. Ale najpierw polecimy pod stary obóz, bo pamiętam, że tam miał koleś dla nas ofertę wyuczenia się posługiwania kuszą. I ja to przyspieszę troszkę, dobrze ludziska? Czyli tutaj się z wami pożegnam i do zobaczenia. Czy w zasadzie do zobaczenia? Nie, tam idziecie ze mną. Co mi tam? To nie jest jakaś specjalnie długa droga, to powinniśmy szybko się z tym uporać. Do tego starego obozu. O, ten toporek na plecach mi się podoba autentycznie. Powinien być wystarczająco dobry, by powalić już Gomeza nawet. Ale zastanawiam się, kiedy będę miał szansę zdobycia tego pancerza z płytek,
To nie było zbyt mądre.
z płytek pełzaczy. To będzie bodajże w momencie odbicia kopalni nowego obozu i to wtedy dostanę propozycję od Wilka właśnie na jakieś płytki pełzacza, bo on ma tam nowy pomysł i w ogóle ekstra, super, hiper! I czy ja nie chciałbym z niego skorzystać? Dlatego też myślę, że na pewno z niego skorzystamy, na pewno pozbieramy te płytki pełzaczy.
Czekaj! Jeśli myśli...
Albo może nas nauczy nawet tego. No, też by było fajne.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Dobra, teraz pytanie, jak się szło do tego obozu Xardasa. Chyba będziemy musieli tutaj wrócić, albo nie, pójdziemy sobie, wiecie co, skrótem. A, i zaciukamy każdego ze starego obozu, którego teraz znajdziemy. <laughs> Ciekaw jestem teraz, jak wygląda też okolica starej kopalni, która się zawaliła. Znaczy, Gomez się chyba <laughs> nieźle wkurwił, kiedy się o tym dowiedział. Nie chciałbym być osobą, która przyniosła mu tą wiadomość. Została pewnie wybita na pal w jego sypialni. To jest chyba jeden z myśliwych. Ale to jest nasz. Tak jest, to jest nasz myśliwy. To jest dobry myśliwy. Szukamy tego drugiego kolesia, który oferował nam, że zabrał trochę sprzętu ze starego obozu i może nam go sprzedać. To będzie przydatne. On wyuczy nas posługiwania się kuszą na lepszym poziomie.
Widzieliście, teraz nasza kusza jest całkiem niezła. Też ma obrażenia porządne, po prostu zadaje porządne obrażenia. Jednak ja naprawdę chciałbym mieć ją na wyższym poziomie. Ty nawet założyłeś miecz blizny, który ja ci dałem? Sprzedałem? Wow! Nie wiedziałem, że to coś takiego jest. Możesz mnie czegoś nauczyć?
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Jeśli masz dość rudy, pokażę ci, jak posługiwać się kuszą. To cię będzie kosztować jakieś 200 bryłek.
Spoko. Kusza, 10 punktów umiejętności.
Umowa stoi. Pokaż mi, jak obchodzić się z kuszą.
Dobra, bierzmy się do roboty. Złap kuszę mocno i oprzyj ją o ramię. To powinno zwiększyć celność strzału. Przez kilka pierwszych dni twoje ramię da ci się nieźle we znaki, ale z czasem przywykniesz. Po jakimś tygodniu będziesz miał ręce ze stali. Wyceluj spokojnie i powoli ściągnij spust. Bełt niesie ze sobą więcej siły niż strzała, dlatego powoduje większe zniszczenia.
Pamiętam, że w filmie Umowa stoi. Pokaż, jak obchodzić się z kuszą. Zobaczymy, ile kosztuje
Chciałbym dowiedzieć się...
To cię będzie kosztować.
na drugim poziomie. 20 punktów, czyli za dwa poziomy będziemy mogli się do niego dostać. No.
Zaczynaj.
Nie mogę cię...
Dobra, koniec. Pamiętam, że motyw z kuszą był fajny w filmie... Jak ten film się nazywał? Gra o Tron. Tam było to fajnie zrealizowane, ponieważ gdy był napad na tych strażników chyba w drugim sezonie, jak oni zabierali tą córkę... Wow, zębacze. Jak oni zabierali tą córkę... Uuu, jeden strzał, nieźle. Haha! Chodźcie do mnie, pełza, znaczy zębacze. Ja was potraktuję po królewsku. Świetnie, od razu wykoszone. Jak zabierali tą córkę, to właśnie tam zabili też jednego z tych z najstarszych strażników. I on tam został postrzelony przez kusznika. Nagle powiedział... I ten kusznik przeładował broń i w tym momencie mówi, to jest właśnie przyczyna, dla której nienawidzę tej broni. Za długo się ją przeładowuje. Zwój lodu chyba, napój, świetnie. To będzie na nas plus. I faktycznie przeładowanie kuszy zajmuje dość dużo czasu. Musimy znaleźć tą wieżę Xardasa. Na razie będziemy szli tak trochę na czuja. Mniej więcej w tym kierunku. I zapiszemy sobie tutaj grę, żeby nie spotkała nas żadna niespodzianka, bo dawno nie zapisywałem. Świetnie. Kolejna istota pragnąca skosztować mego metalu. Na pyszczku. Czy ty... Dziękuję, ty mi nawet nic nie robisz. Czy tu coś jest ciekawego? Nie, tutaj nic nie ma ciekawego. Będziemy ganiać teraz z wyciągniętym toporem i rżnąć wszystko, co podejdzie nam po prostu pod toporek. Zarzynać i tak dalej. Uuu, widzę kolejnych chętnych pod topór. Nie pamiętam tej lokacji. Ja chyba nie byłem tutaj jeszcze.
Oh yeah, zamach mistrzowski. Mamy dwa napoje. To na pewno sobie zabierzemy. Co prawda ugryzł nas zębacz, ale nie jest to dla nas wielkim problemem. Dokąd to prowadzi? Tu widzę posąg orka. Nie wiem, ta dolina, górnicza dolina była jakaś zajęta wcześniej przez orków, że tu tyle świątyń, ich miasta, inne rzeczy. Wiecie, no to jest mnóstwo struktur <clears throat> pozostawionych przez orków. Tam na przykład w klasztorze też były posągi orków. Nie wiem, może jakiś znawca by się tutaj wypowiedział. No, chodźcie tu. Chodź, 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 chodź. Ha, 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 ha. To jest chyba droga do waszej osady, tak w ogóle. Pięknie, dwóch kolejnych zabitych. Wow. Jestem pewien, że ja powinienem tędy iść. A wiecie co? To nie tędy. Nie chcę tutaj wchodzić. Się zaraz okaże, że pójdę złą drogą. W takim razie udamy się troszkę dalej i skręcimy w prawo, gdzie też znajdziemy przejście na teren orków. Zresztą większość to wybiliśmy już, przeszliśmy tamtym fragmentem, ale no teraz orkowie padają na dwa strzały, no to jest piękne. No to jest, kocham takie toporki właśnie, ja zawsze uwielbiałem dwuręczne bronie, są genialne. Tutaj sprawdzimy, co jest. A nie, tu byliśmy, tu były ze zębacze. Ciała już poznikały, nie wiem czemu. Tym bardziej na prawo. Ciekawe, czy Ksardo będzie chciał z nami gadać. Oczywiście nie będzie na pewno ochoczy do pomocy, tylko zrób mi coś, a ja ci zrobię tamto. Będzie pewnie od nas chciał jakieś przysługi, jak oni tu ładnie nazywają. To rzeczy, czyli znowu będziemy chłopcem na posyłki, mimo że jesteśmy już potężnym wojownikiem. Ciekawe, gdzie jest Lester się podział. No, tutaj musimy się dostać. I zabić tych dwóch kolesi. Ale czy tego się da uniknąć w ogóle? Pięknie, jeden dead. Drugi, no te kusze są cheaterskie, no. Zabij go szybko. A, pięknie. Wiedziałem, że zaczną zaraz do mnie strzelać z kuszy, dlatego chciałem to wykonać jak najszybciej. Pięknie. No i to rozumiem. Świetnie. Ci są zabici. Musimy teraz troszkę podleczyć, ale uleczymy się już napojami. Mikstura uzdrawiająca. Świetnie.
Dobra. Zabierzemy od nich bełty, bo będziemy też później się posługiwać coraz częściej różnymi rzeczami, różnymi, znaczy głównie tam kuszami będziemy się posługiwać. Weźmiemy sobie wytrychy, stąd nic ciekawego nie było. I więcej bełtów by się przydało. No dobra, lekką kuszę też weźmiemy, najwyżej opylimy ją komuś. Bełt, cudownie. Bryłki rudy. W zasadzie możemy ci wszystko zabrać. Tak nie mamy tutaj obciążenia przecież. Lekka kusza. My chyba mamy jedną z najlepszych kusz w grze. No i znowu jesteśmy na terenach orków, świetnie. Tylko że to jest to miejsce, które chyba ostatnio też czyściliśmy. Tą lokację. O, orkowe ziele, świetnie, to leczy całkiem sporo. Byliśmy tutaj już. Gdybyśmy tędy nie przechodzili, to orkowie na pewno by nas już zaatakowali. A udamy się teraz tędy i chyba tędy była też droga do wieży Xardasa. Tam była do klasztoru, którą poszliśmy, później odbiliśmy w lewo i poszliśmy do klasztoru. Teraz natomiast pójdziemy w prawo i to jest chyba jeszcze jedyne miejsce w kolonii, gdzie tak naprawdę nie zwiedzaliśmy. Orkowe ziele, cudownie. Tam jest bodajże droga do... nie wiem czego. A, obozowiska orków. No dobra, tam jeszcze nie będziemy szli w takim razie. My się musimy udać tutaj gdzieś. Pamiętam i są nowe potwory. Zapiszemy sobie grę. Tego jeszcze potwora nie spotkaliśmy. Są chyba ogniojęzyki czy coś w tym rodzaju. Świetnie. Toporek w dłoń. I szarża na wroga. U, duże jest. Nawet dwa strzały. O ja pierdzielę, o mój Boże! Ała, bolało. Mój kręgosłup. <laughs> Przypalił mnie nieźle. Była sekunda. Dobra, ustrzelę cię z kuszy, wredne bydle. Tak jest. <laughs> O ja, od razu czuję się lepiej. O masakra, to bolało. Dobra, mogę coś z ciebie zabrać? Nie, ale 500 doświadczenia za niego. To jest dopiero coś. Dobra, tutaj te zabijemy. To są chyba jakieś brzytwy. O Jezus Maria, znowu się na coś rzuciłem. Dobra, jeden dead. No, no, no. Drugi dead. Ha? Ha? Dawaj, dawać. Dawaj. Słabiaku jeden. Oh yeah. Jeszcze jeden. No, dawaj, dawaj, dawaj. Nie daj się, nie daj się, nie da się. Czemu nie wpadł? Czemu obrażenia w niego nie wchodzą? Jezus Maria, Jezus Maria, zabij go! Uff. Dobra, tamtego weźmiemy z kuszy.
Pięknie. Oj, zły pomysł, zły pomysł, zły pomysł, zły pomysł, zły pomysł, Boże drogi, Boże drogi. Zmień na ten pieprzony topór. Człowieku. Jezus Maria, dogoni mnie, dogoni mnie, fuck. O, nie dogonił mnie. No to ja cię dogonię. Dobra. Jak kto jest mistrzu? Kto jest mistrzu? <laughs> Jestem Bogiem, uświadom to sobie. Dobra, podleczymy się trochę. Jakieś przekokszone te potwory tutaj w tej lokacji. Może też jakieś poleczymy tym gorszym chlebkiem. Ale tak czy siak, to ja wam podziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hejka!